27 lipca, wtorek, z Ewangelii Świętego Mateusza. Wyjaśnij nam przypowieść o chwaście. Tego potrzebują apostołowie, którzy byli przy Jezusie, słuchali Go i proszą Go, wyjaśnij nam, bo nie mogli tego zrozumieć. Jezus cały czas w swoim nauczaniu, poprzez właśnie obrazy, poprzez różne sytuacje wyjaśniał słuchaczom całą naukę swoją o Królestwie Niebieskim. Ale dzisiaj potrzebują jeszcze tego zrozumienia i wytłumaczenia apostołowie. Ta dzisiejsza przypowieść, ten dzisiejszy fragment Ewangelii, Jezus ukazuje nam jakby czasy apokaliptyczne, czasy ostateczne. Jezus nigdy nikogo nie przekreślił. To my często ludzi przekreślamy. Często gdzieś tam po jakimś upadku kogoś jednym stawiamy mu taką kreskę prawie na całe życie. A Jezus nie. Jezus pozwala trwać nadal. Może się nawróci, może się zmieni, może odwróci się od zła, przemieni swoje życie. Tak jak pisze dzisiaj Ewangelia, pozwalał róść i chwastu, i dobremu nasieniu. Dopiero pod koniec przyjdą żeńcy, którzy zetną i chwast, i dobre nasienie. Dobre zaniosą do spichlerza, a złe spalą w ogniu ognistym. Tak będzie z nami. Pan Bóg u końcu świata, dlatego pozwala nam cały czas trwać. U końcu świata przyjdzie i zbierze te nasze czyny. Damy na szali Panu Bogu i dobro, i damy też zło. Oby tym naszym życiu zawsze ta szala dobra była ważniejsza, była większa, przerosła wszystko, bo za dobro, za miłość otworzymy sobie Królestwo Boże. Na ten dzisiejszy dzień serca Wam błogosławię w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Szczęść Boże, dobrego odpoczynku, dobrych wakacji.